Mamy dwudziesty pierwszy wiek. Po co my się będziemy pierdzielić tu? I odpalę tłumacza na zdjęciu. Tłumacza na żywo. Jak mi ktoś nie wierzy, to nie wiem, chodź Sylwek, pokaż, nie? Trochę internetu nie mam. Ma ktoś, chłopaki, z was internet aktualnie?
Albo odjedziemy kawałek.
Chyba nie w tym miejscu.
Może odjedźmy, poszukajmy gdzieś jakiegoś miejsca.
Dobra, słuchajcie. E, odjeżdżamy stąd, pakujemy się i e, z powrotem wrócimy na kamery. Jak tylko złapiemy jakiś zasięg, zatrzymujemy się i sprawdzamy, co tu jest napisane.
Dobra.
Także pakujemy się, chłopaki, do samochodu. Słuchajcie, ogólnie stanęliśmy pod Biedronką w jakiejś tam miejscowości, gdzie złapaliśmy pierwszy zasięg. I teraz tak, Sylwek, chodź pokaż, zobacz jeszcze raz, jak wyglądają te papiery, te dokumenty. Jak widzicie, cały dokument tutaj jest po niemiecku. Razem ze stemplem.
Na niemieckim aucie.
Razem ze stemplem. Tutaj mamy mapę. Też już poniszczoną dosyć.
Na Deutsche Maschinen.
Poniszczoną dosyć. Ale słuchajcie, mamy dwudziesty pierwszy wiek. Co jak może pokazać? Włączamy tłumacza. Zaraz będziemy wiedzieć, o co chodzi. Włączamy tłumacza. Aparat. E, no, tak, dobra. Oby złapał. Yy, co? Czekaj. Z niemieckiego, halo. Gdzie jest deutschlandzki? Nie. Niemiecki na polski. Tłumaczenie. Dobra, i słuchajcie teraz, Dominik, słuchajcie, tu jest napisane. Do członków grupy Ahnenerbe. Warnice, dwunastego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. Drodzy towarzysze, Warnic, czyli chyba Warnice, pozostanie miejscem naszych spotkań aż do odwołania. Istotne jest, aby nasze badania pozostały ściśle poufne. O, pozbieraj się. Jakie badania do cholery? E, dotychczasowe wyniki dotyczące wpływów zjawisk paranormalnych na ludzką psychikę i ich potencjalnych zastosowań są obiecujące, ale wymagają dalszych badań. Zjawisk paranormalnych?
A zobacz, co tam się działo.